Jeszcze tylko prysznic. Rudaw kanał i łąka. Owo sekretne miejsce przy Fiołkowej Górce. Właśnie tamtego popołudnia ktoś zadzwonił i skradł mi pół godziny nas. Gryzłem słowa. Tylko owady, trawa i szyfrowany komunikat. Obiegłem wtedy w mgnieniu oka wszystkie linie. Dawałem się odsuwać od wyspy twoich pleców, a sól kotłowała się we mnie jak magnetyczny łój. Mokra gęś w sekundzie oblepiła mi skórę, a ty jakby nigdy nic konferowałaś z diabłem. Świat zamknął się wtedy w znaczku, który miałem zaraz poślinić i przykleić w rogu intymnej prośby. Czekałem na brak prądu. Teraz odwiedzam to miejsce jak song Do You Love Me? Tak. Odpowiada na ogół duch lasu, przekonując mnie, że z każdej łuski emocji wykluć może się mocniejszy bór. Że niezależnie od spisanych cyrografów, echo przesunie do nas kawałek przeszłości. Cały świat. Nic.